Zdradzę wam taki sekret, Natalia wyszykowała się bardzo szybko. Dlaczego szybciej niż plan przewidywał?
Doświadczenie zawodowe. Z 5 godzin zrobiliśmy 2 godziny. No szkoda czasu na przygotowywanie się. Lepiej akcję.
A gdzie ty to doświadczenie złapałaś? No bo w Polsce tyle gwiazdy się szykują. Skąd masz takie doświadczenia, że wiesz, że 2 godziny, a nie 5?
Naprawdę?
No tak, jak jestem na sesjach, no to mniej więcej tyle czasu to zajmuje, 5 godzin.
Godzina makijaż, godzina włosy, myślę, że to jest wystarczający czas. Przede wszystkim konkursy Miss nauczyły mnie tego, że czasem w 15 minut trzeba być gotowym do wyjścia na scenę. Filmy, plany, częste spóźnienia wszystkich innych na planie, bo ja się nie spóźniam.
Mhm. <laughs>
<laughs> Przynajmniej się staram. Generalnie chyba doświadczenie i też no twarzy nie zmienię.
No właśnie, na kilku rynkach już pracowałaś, na którym jest ta praca taka najbardziej ścisła, że tam musi być konkretnie, zgodnie z planem?
Chyba najbardziej w Stanach. Tam jednak trochę pilnują timingu, bo to są pieniądze. W Indiach zawsze mają czas i wszystko się ciągnie godzinami.
Mhm.
Nie wiem, jak jest w Polsce, ale się dowiem. Jak na razie wygląda na to, że mam sporo czasu wpisane w swoim <laughs> kalendarzu.
No właśnie, Taniec z Gwiazdami, dlaczego zdecydowałaś się wziąć udział w tej edycji?
Ojej, to jest trudne pytanie i łatwe pytanie. Łatwe pod tym względem, że od dziecka ten taniec z gwiazdami za mną chodził i powiedziałam, mamo, muszę zostać gwiazdą, żeby zaprosili mnie do Tańca z Gwiazdami. Więc nie chodzi o tyle, co o sam program, jak o takie poczucie spełnienia, że chyba coś mi się udało w życiu, skoro zaprosili mnie tutaj do Tańca z Gwiazdami. A z drugiej strony też przygoda. Wspaniała przygoda. Liczę, że będzie naprawdę fajnie i że będę pamiętać to do końca życia, nawet jeśli odpadnę w pierwszym odcinku. Więc samo bycie tutaj już jest super. No i oczywiście miałam inne plany, ale wszystkie plany, że tak powiem, zeszły na drugi plan i postawiłam na jedną kartę, zrezygnowałam ze wszystkich projektów i powiedziałam, teraz będę tańczyć.
Powiedziałaś tak tajemniczo, zrezygnowałam ze wszystkich projektów. Z jakich projektów zrezygnowałaś?
Jest kilka. Miałam kręcić teraz jeden film Bollywood w Londynie, drugi film, o którym już mówiłam, hiszpańsko-fiński, który miał być kręcony w Barcelonie. Na szczęście i tak zdjęcia są przesunięte na początek przyszłego roku, więc tutaj jest plus. Miałam też reprezentować Polskę w swoim ostatnim konkursie na Dominikanie. Miałam też plan w Stanach, więc było trochę działań. Ja zawsze mam jakiś plan, tylko że plany zawsze można zmienić.